Siemanczko, to jest Itzz_Antek Gamer, dzisiaj gramy w Fortnite, tak, Fortnite Battle Royale, tylko ja muszę sobie powiedzieć, jakie mam skiny, bo chcę sobie zmienić. Co za lag. O, dobra, nie zmieniam. Gramy tym, co mam. No, jak chcecie więcej odcinków z Fortnite'a albo z innych gier, wiecie, co zostawić. Ja wam nie muszę mówić, wy zawsze wiecie. Albo nie wiecie. Jakby wiedzieliście, to by... A ja muszę ten 1000. Ale reszta z tym. Dobra, widzowie. Gramy w tego Fortnite'a. Ale jakby chcieliście, żebym miałem kod Fortnite, to zostawiacie, wiecie co. Subskrypcję. Subskrypcję i łapeczkę. Łapeczkę. Ale najważniejsze suba z dzwoneczkiem. Jak chcecie więcej odcinków z Fortnite, to zostawiajcie subskrypcję. Dobra, już dużo nie gadam, zaczynamy grę. Dobra, i zdziwicie się trochę. Ale gdzie jest ta emotka z koroną? Nie mam tej emotki z koroną, super. No mam, ale nie założoną. Dobra, pompka, pompka, pompa, dobra. Bo typ będzie mieć... Dobra, ja by leciałem na... Ja tutaj. Tak, tutaj lecę. Nie lecę na tego bossa z autem. Dobra, on będzie tu, więc mogę lecieć w dół na spokojnie. To gdzieś jedzie tam. Nie, o tutaj. Widzę tego busika. Ogólnie medalionu nie chcę tak bardzo. Ja zbiorę sobie na razie co bronie jakieś. Dobra, ja zaraz lecę na nich. Są jakieś bronie, dobra, pompa mi starczy. Jest jeszcze jakieś ammo? Jest, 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 jest. Na szczęście jest. Dobra, o palnik, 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 palnik. Lecimy na nich.
Dobra, ja mam sposób. Patrzcie tutaj tak i tutaj bijemy. Boss nie wie, co jest grane. Mam na spokojnie. Tutaj sobie biję, a boss nie wie, co jest grane. Dobra, bijemy, bijemy. O kurde. O, nie. Nie. Dobra, go to jeszcze raz. Ta gra mi nie wyszła, ale teraz nie lecimy na bossa. Teraz lecimy na coś innego. Czyli teraz lecimy tu. Dobra, ja sobie to odznaczam, bo ja wiem, gdzie to lecieć. Bo to jest jedna z moich ulubionych miejscówek. Dobra, musimy chwilę poczekać. O. Lecimy na wiatraczki. 98 osób, już dwie osoby zginęły. <clears throat> Albo wyszły do lobby. Mam nadzieję, że ta gra będzie trwać gdzieś tak z 30 minut. Bo moje najdłuższe zdobywanie pierwszego miejsca to była godzinka. Bo typ się schował w krzaku gdzieś. I nie mogłem go znaleźć. Ej. Ale już tak szybko kile lecą? Tego to ja jeszcze nie widziałem. Widzowie, jak będzie 100 subskrypcji, znaczy nie 100, tylko 1000, to będę nagrywać live'y. Ale to nie będą live'y w godzinę, to będą 2 godzinki. I live'y będą co tydzień. Jak ja będę mieć czasu, to na następny tydzień. Ale proszę, subskrybujcie. Dobra, mam już takie bronie. Dobra, raczej już mogę iść tutaj. W tamtym sezonie tutaj była mega duża szansa na początku, że będzie tutaj legendarna skrzynia. O! Tą wyrzucam. O, niebieska broń. O, pompa. Zamiast tego weźmiemy to. O, Coca-Colka. Cola też sobie zabiorę.
Dobra, cofam tutaj. Szybko otwieram skrzynię. Bombę taneczną na razie nie chcę. Nie ma legendarnej skrzyni, szkoda. Dobra, biorę to. Też jest fajna broń, ale ma dziwny celownik. Lecimy z tym. Co jest? Jaki lag. Jakie mocne lagi. Dobra, otwieramy skrzynię. Maciki mamy, pozbieramy jeszcze sobie tutaj. Szybciej. Jak chcecie, zrobię w jakiś dzień, zrobiłem challenge, nie mogę dotknąć traw w Fortnite. To subskrybujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że wam takie odcinki się spodobają. A da się tę linę zniszczyć? Nie da się, ona jest niezniszczalna. Szkoda. Co to jest? A, to jest impuls. Dobra, wydamy to golda. Motor. Jest tam gdzieś w tym żółtym kółku. I najbardziej motory się kojarzą z czwartym rozdziałem. Dobra, tutaj skręcamy. Dobra, mogłem stamtąd nie jeździć, ale okej, dobra. Legendarną skrzynię mamy, bierzemy. Odkupujemy. Dobra, co będzie? O, pompka! Idziemy po motor, idziemy po kolejną.
Dobra, odkopujemy. No nie, dwie epickie pompki. Oczywiście, że biorę tą. Dobra, lecimy. Jakie fikoły robię? Teraz mamy już paliwo? Nie, po prostu zwolniłem. Bo chciałem zabrać ammo. Dobra, już się zepsuję, więc wyjeżdżam. Może się trochę uleczę. Fajnie by było. O! Uleczymy. Motor. Dobra, typ, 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 typ. O, co jest? O. Low. Gdzie mój motor? Dobra, ma ostatnie 100 HP. Dobra, niech się uleczy. Dobra. Gdzie jest śmietnik? Dlatego to ja nie wiem, gdzie jest śmietnik. Dobra, szybko uciekamy. I sobie podleczę wszystko.
Gdzie to jest? O. Okej, jedziemy. O, stacja. Podleczymy sobie auto. Fajnie by było. Ale ja na razie się nie chcę z nikim bić. Więc tylko się podleczyć. Co ja robię? Dobra, wypiję cola. Dobra, nie. Dobra, szybko przeładuj sobie broń, żeby nie było tak, że... Aha, aha, aha. Dobra, uciekam z tym typem. Aha. Dobra, easy frag. Coś jeszcze tym. Przy aucie. Leczymy, leczymy, leczymy. I lecimy tam na stację. Lecimy na stację. Stacja. A nie, stacja była tam! Mam nadzieję, że typy jeszcze będą. Bo jak nie będą, to ja się zawiodę.
Dobra, bierzemy sobie lepsze działko. I jedziemy się podleczyć. Jesteśmy na maksa podleczeni. Teraz przez medal jedziemy. O, medal od nas poszedł, bo się nas boi. No, za strefę nie chce mi się iść. Dobra. Idę tutaj. A nie, idę na wyspę, idę na wyspę. Widzowie, wiecie co napiszcie w komentarzach najlepiej? Antek wygra tą grę. Ale oczywiście jak dotrwaliście do tego momentu. Bo ja nie chcę, żeby byli tacy... Bo ja nie chcę, żeby ktoś napisał takie coś na przykład. Dotrwałem do tego momentu, ale wychodzę. Albo ktoś takie coś zrobił. Co to? A, rękawice. Ja rękawice oczywiście, że biorę. Rękawice biorę zamiast... Ja sobie tu muszę teraz wszystko ustawić. To tak, to tak, to tak. O. I lecimy na wyspę. Dobra, szybko, szybko, pompka. Jezu! On to jeszcze pod podłogą. XD. Ja bez auta czuję się teraz taki wolny. Flaga zagrożona. To jest. A, bo typ se edytuje. Da. Co jest? No co za lagi? Aha, bo miałem takie mocne lagi. Ale okej, jak wam się podobał odcinek, zostawcie suba, lajka i dzwoneczek. Nara.